Szczerze, czy to nie jest ten sam tramwaj co w Squid Game?
Nie, to jest Japonia.
Dobra, zagrajmy w Squid Game. A ja będę śpiewał piosenkę i będę się obracał, nie?
Nie, nie, nie śpiewaj, nie śpiewaj.
Nie, zobaczycie jaką.
nie, Bez śpiewania.
Największy polski crafter, największy polski...
Właśnie chciałem powiedzieć strzelaj. No to zaczynam. Czerwone. Zielone.
To nie na odwrót?
Co?
A nie na odwrót?
To właśnie.
Nie, no... A, dobra.
Zielone idzie, zielone
Jeszcze, jeszcze... Teraz, gdzie jest ten ostatni?
Gdzie ty poszedłeś?
Nie,
Gdzie jest ten ostatni?
Yy...
Szymczak, chodź tu.
Jestem.
Miałeś szczęście. Zielone. Czerwone. Dobra, będę, będę liczyć z małą, małym opóźnieniem, bo widać to. Czerwone? Zielone.
Jakie? Jakie?
Czekaj, Co?
Jakie?
Czekaj, co? No.
Zielone? Czerwone.
Rip.
On się ruszył.
Ej!
Widziałem, jak wychodzi z pociągu. Zielone? Czerwone. Zielone, czerwone.
O!
Zielone? Czerwone. Zielone? Czerwone. Zielone? Czerwone. Zielone? Czerwone.
Nie no, Fawoń to już ewidentnie.
Prawie mnie popchnął, dzięki.
Co?
O kurde, Rumpel jest przede mną.
O! O! O!
Uciekam. Wygrałem, wygrałem Squid Game.
O!
Wygrałem Squid Game. Kasa jest moja.
Runkiel, Runkiel wygrał, Runkiel wygrał o tyle, że ja choć się obrócił w lewo, czyli w moją stronę.
Jachol, w momencie, kiedy chłop mnie oskarżał, ty byłeś przy mnie. Więc mnie nie musisz się bać. Powiedziałem, mnie nie musisz się bać.
Jak krzyknę, krzyknąłem.
O to kurwa, przebieg miał moim czarze jeszcze.
O.
Tylko najgorsze, jeżeli tutaj może wypadać poza mapę broń.
Na pewno może, bo jak wpadnie pod tory, to... Do, to jak wpadnie na tory, no to ten, no to już nie mogę podnieść swojego noża.
A.
Ups. Ej, trzymałem, pis trzymałem pistolet, <laughs> ale odzyskałem swój nóż i pistolet wypadł.
Czyżby się stało?
Zielone, czerwone.
Jest lag, jest lag.
No co, ciekawe kto?
A dobra.
Jest lag, dlatego musisz taka...
Zielone, czerwone. Widziałem, że ten, że yy, on kucał.
Nie!
Nie mogłeś nogi ruszyć.
Zielone, czerwone.
Rip.
Fawon, ty fajtopo, zasłaniasz mi przejście, jak się nie ruszasz.
Zamknij się, właśnie ci uratowałem dupę.
Kurde, jak mi stoi.
Zielone, czerwone.
Ej, jak mi stoi.
Ja...
Zielone, czerwone. Zielone.
Ruszalibyście się, co?
Czerwone. Zielone.
Nie, bo wy robicie podstawowy błąd. Wy, ty podczas rumpiel czerwonego już się obracasz, a ty jak skończysz czerwony, musisz się obrócić.
Zielone, czerwone. Zielone, czerwone.
Jest tu nawet przed czerwonym się obrócił.
Zielone, czerwone. Widziałem, że ktoś się rusza.
Jakol, o Boże!
Zielone, czerwone. Paweł, nie widziałem, jak się dosłownie ruszyłeś.
Co?
Widziałem, jak się ruszyłeś. To nie był lag.
Tata bał!
Dobra, dzielę kasę na trzech.
O. Ale masz suty.
Co?